Jeśli chodzi o pana premiera Mariusza Błaszczaka, to trzeba powiedzieć jasno, że pan premier przezbroił Wojsko Polskie, drodzy państwo. Nie dość, że w sensie strategicznym pomogliśmy i geopolitycznym Ukrainie, która była pod presją Federacji Rosyjskiej, a taki był interes strategiczny państwa polskiego, nie wchodząc w temat samej Ukrainy i mojego stanowiska, które jest państwu jasne, jak, jak myślę. Doprowadził też do podpisania tak wielu kontraktów południowo-koreańskich, kontraktów amerykańskich, do rozkwitu polskich sił zbrojnych w kontekście sprzętu, który trafia do dnia dzisiejszego za sprawą tych kontraktów. Jak ja to, panie redaktorze, komentuję? Pan wówczas wicepremier Mariusz Błaszczak miał obowiązek powiedzieć Polakom, że rząd Platformy Obywatelskiej na czele z Donaldem Tuskiem planował oddać połowę Rzeczpospolitej barbarzyńcom, jeśli do takiej sytuacji by doszło. To było w interesie państwa polskiego, aby wskazać na to, co dzieje się w Rzeczpospolitej i jak ci ludzie myślą o bezpieczeństwie Polski. Oni tak myślą o bezpieczeństwie Polski, ale oni też tak myślą o rozwoju Polski. Przecież po to tutaj jesteśmy, żeby to powiedzieć.